Na popularności zyskują ostatnio zagraniczne wymiany, staże i stypendia. Instytut Badań Edukacyjnych sprawdził, na ile tego typu formy mobilności zwiększają konkurencyjność na europejskim rynku pracy.
Udział w tego typu programach świadczy już o pewnej postawie prezentowanej na wstępie. Ten, kto się decyduje na udział w takich programach, jest ciekawy nowego, jest otwarty na uczenie się nowych rzeczy.
A co na to specjaliści od rekrutacji?
Dla pracodawcy jest to oczywiście informacja o to, jakim człowiekiem jest potencjalny przyszły pracownik, więc że jest otwarty, elastyczny, że jest świetnie zorganizowany w pracy. No, świadczy to o tym, że się nie bał zaryzykować i podjąć takich decyzji. Poza tym jest to informacja o tym, że zna przynajmniej jeden język.
Mogłoby się wydawać, że nic nie stoi na przeszkodzie zagranicznych podróży.
Mamy pełną ofertę na naszej stronie internetowej www.samorząd.uw.edu.pl. Oprócz tego istnieje strona Biura Współpracy z Zagranicą, a także na stronie Biura Karier mamy kilka ofert wyjazdów zagranicznych. To jest wspaniała przygoda przede wszystkim. Poznaje się nowych ludzi, można przećwiczyć język, no i zawsze jakaś zmiana w życiu.
Jednak istnieją czynniki, które nie sprzyjają wymianom studenckim.
Jest też niestety tak, że na niektórych uczelniach w Polsce jest problem z zaliczaniem przedmiotów, w których student brał udział za granicą. To jest właściwie niezgodne z zasadami programu Erasmus, także jest to coś, nad czym należy pracować.
O opinię na temat programów mobilności studenckiej zapytaliśmy samych zainteresowanych. Wśród studentów zdania są podzielone.
O Erasmusach mam raczej złą opinię, patrząc na doświadczenia moich znajomych, raczej pobyt na Erasmusie nie opiera się na pobieraniu nauki, lecz na chodzeniu na imprezy i poznawaniu znajomych i dodawaniu ich później na Facebooku.
Każdy wyjazd, nawet jeśli znaczy przynosi nam po pierwsze korzyści właśnie ze względu na naszą ścieżkę edukacji, a po drugie ze względu na języki. I jakby to pokazuje, że potrafimy się dogadać w innym języku z kimkolwiek i to ułatwia nam właśnie pracę zawodową.
Kto spędził jakiś czas za granicą, powiedzmy, nie wiem, wyjechał gdzieś tam na zachód, prawdopodobnie mógł nauczyć też się języka i na pewno jest to pozytywne. Zdobył jakieś doświadczenie, spędził czas z ludźmi. Myślę, że tak.
Inne kultury, wiesz, możesz zobaczyć i bo wiesz, jak już pracujesz, to będą takie inne kultury, wiesz, jak na biznes możesz pójść, to wiesz, internacjonalny biznes, to wiesz, będą inne te kultury i musisz się być przyzwyczajona na to.
Mimo szeregu formalności, jakich należy dopełnić przed wyjazdem, zarówno specjaliści z Instytutu Badań Edukacyjnych, rekruterzy, jak i sami studenci zgodnie twierdzą, że warto wyjeżdżać. A więc nie ma na co czekać. Uniwerek TV, Marta Radzikowska.